Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo cieplutko w nowym przeglądzie w sklepie PEPCO. Dzisiaj zauważyłam taką koszulkę w paski, no w zasadzie bluza, z przodu krótsza, z tyłu dłuższa, znowu rękaw 3/4. Gdzieś widzę, że PEPCO uwielbia tą formę rękawka. Do 3XL nawet jest, słuchajcie, rozmiarówka. 30 zł ta bluza. Ja paski akurat uwielbiam. Pojawiła się też piękna jeansowa koszula, zapinana na zamek. Tutaj całość mam, na zamek, przepraszam, na guziczek. Całość jest od góry do dołu zapinany na guziczki. Stójka 40 zł, 46 największy rozmiar i tutaj ta stójka jest wykończona tak delikatnie faliście. No i z tyłu koszuli mamy karczek. Bardzo ładnie się ta koszula prezentuje. Nawet bym była <laughs> skłonna przymierzyć, bo jestem ciekawa, spodobała mi się. Dzisiaj jeszcze taka sukieneczka jeansowa, krótki rękawek, kołnierzyk, 50 zł kosztuje, największy rozmiar to 44. I tutaj mamy takie dwie jakby falbanki zrobione. No i tutaj jeszcze sprawdzam tył, jak ona wygląda, ale tutaj w sumie nic się nie dzieje, jest proste. No, taki ciemny granat ona ma, taki kolor. Kochani, jestem na piżamkach, koszula nocna, rękawek podwijany, koszula nocna damska, 25 zł, od S do nawet 2XL z takim nadrukiem niebieskim, kwiaty. Bardzo ładnie się to prezentuje. No, koszula, koszula, także tych koszul mamy w ogóle sporo do wyboru. Jeszcze tutaj znalazłam taką różową w czarne wzory. Tu jest oczywiście kolekcja myszki Miki, kolekcja Disney, 30 zł i od S nawet do 2XL. Także bardzo fajnie, że są duże też rozmiarki. I jeszcze jedna piżamka, to jest dwuczęściowa, krótki rękawek, też kolekcja Disney, myszka Miki, od S do XL. I tutaj mamy 35 zł. Tutaj jeszcze do tego pokażę Wam spodenki, jak wyglądają spodenki, ciemny róż z czarnym. Taka dość przyjemna, fajna piżamka. Mamy koszulkę, kochani. Koszulka jest w kolorze granatowym, zapinana na guziczki za 17 zł i zobaczcie, jakie ogromne rozmiary, od S nawet do 3XL.
Znalazłam dzisiaj takie nowe skarpetki za 10 zł, dwie pary. Zobaczcie, złote, z taką beżowym może ze złotą nitką i czarne ze srebrem. O, może tak. Takie ciekawe naprawdę. No i buty męskie się pojawiły, takie adidaski. Tutaj mamy rozmiar, zaraz Wam powiem, cena 60 zł, a rozmiar od 40 do 46. Całkowicie czarne, powiem Wam, że zgrabne, bardzo ładnie wyglądają. Tutaj mają taką podeszwę. Z boku Wam pokażę z tyłu tego bucika. No i przód, jak widzicie, zawiązywane na sznurówki. Także panowie, jak nie macie adidasków, bo już niedługo wiosna. <laughs> Dzisiaj co prawda napadało bardzo dużo śniegu. W większości w Polsce, dajcie znać, czy u Was też. I kochani, kolejna rzecz nowa na dziale męskim, koszulka z nadrukiem biała. Tutaj jeszcze rękawek ma też w nadruku. I zaraz sobie sprawdzimy cenę. Cena jest 20 zł od S do 2XL rozmiarówka. Jest ich obecnie bardzo dużo. Kolejna nowość dla panów, skarpetki w paseczki, 4 pary, kolory jak widać. Cena jest 15 zł. Także ciągle coś przybywa, kochani, nie ma tak, że na przykład codziennie nic, znaczy no codziennie na pewno są dostawy. Dresy męskie, nowość, tutaj mamy kieszenie po bokach. Materiał jest taki dość śliskawy, tutaj macie pasek idący przez całość nogawki po dwóch stronach. Tutaj jeszcze przeszycia takie pod kolanami oraz mankiet, no mankiet taki ściągacz. O, jak widać, zebrałam trochę kurzu z podłogi <laughs> paniom tymi spodniami i 30 zł kosztuje i nawet do 3XL jest rozmiarówka, czyli naprawdę duża rozpiętość rozmiarów i gładkie z tyłu. Także panowie, jak potrzebujecie dresów lub małżonki, mogą zakupić i jeszcze takie widzę, że są w kolorze granatowym. Kolejna rzecz męska, męskie dresy, przeszycia tutaj na kolanach, tutaj siateczka, dwie kieszenie zapinane na suwak, no i troczki w pasie, po prostu dresy, spodnie dresowe. No niestety są bezcenne, także one już musiały być chyba jakieś ostatnie z wcześniejszych może dostaw i tutaj jeszcze mają taką kieszonkę z tyłu. Także jak spotkacie i będziecie znali cenę, to dajcie znać. Kochani, pojawiło się bardzo dużo nowości, jeżeli chodzi o dekoracje i na przykład taki wazon w kolorze niebieskim w kształcie muszli, zwróćcie uwagę, jest przepiękny, kosztuje 30 zł. Dużo też mamy nowości do serwowania i na przykład taki zestaw, tutaj mamy połączenie drewna i kosztuje 60 zł.
Taki zestawik. Takie dzbanuszki do napojów, do podawania, więc tutaj mamy cenę 25 zł. I zwróćcie uwagę, że tutaj mamy uszko w kolorze rudym, takim ciemny pomarańcz oraz granatowym. Podkładki tutaj zauważyłam 12 zł w kształcie owalnym, takie wiklinowe. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Mamy miskę z dwoma tutaj łyżeczkami, 70 zł oraz zestaw sztućców za 30 zł w kolorze szarym. I kolejne przepiękne rzeczy, szklaneczki. Zobaczcie, dwie szklaneczki w zestawie z podstawkami. Te szklaneczki, już Wam mówię w jakiej cenie. Pojawiło się mega dużo nowości. Ja dzisiaj zachwycona w Pepco, 30 zł za taki zestaw i tutaj macie nawet rozmiar 280 ml ma taka filiżanka. Tutaj macie następnie taki dzbanuszek do zaparzania. Już Wam mówię cenę. Bardzo ładne są te połączenia, 40 zł. Bardzo ładne połączenia właśnie szkła tutaj z tym bambusem. Myślę, że to bambus. I zobaczcie, cała nowa kolekcja, jeżeli chodzi o takie szkło bielone. Tutaj taki duży talerz akurat złapałam. On kosztuje 20 zł. Kochani, w międzyczasie, jeżeli jeszcze ktoś nie subskrybuje kanału, bardzo proszę o subskrypcję, o łapkę do góry i pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. Kolejny zestaw w drewnie, w bambusie, takie 4 miseczki, zestaw 4 miseczek, mogą być właśnie do serwowania potraw, 35 zł kosztuje. No i zobaczcie, dalej mamy taką karawkę, ona ma dzióbek. No i muszę obkręcić, żeby zobaczyć i pokazać Wam. 35 zł cena tej karawki. Przepiękny zestaw, bardzo ładnie wygląda. Do tego mamy, zobaczcie, jeszcze kieliszki. Zestaw dwóch kieliszków za 45 zł. I kolejny talerz już z tej serii. Właśnie tutaj mamy talerzyk mniejszy, deserowy. I ten talerzyk, już Wam mówię cenę. Cena jest 15 zł. Naprawdę fajne rzeczy weszły do Pepco. Mówię, dzisiaj byłam mega zachwycona. Już teraz Was zapraszam jutro na drugą część, bo no nie zmieszczę wszystkiego w tym dzisiejszym filmiku, bo będzie po prostu tego za dużo.
Ale jeszcze Wam coś dzisiaj pokażę. Tutaj u góry jeszcze zauważyłam, zobaczcie, są przepiękne kubki, szklaneczki i miseczki. Miseczki musiałam sobie pościągać z góry. Powoli 20 zł ta największa, żeby niczego nie potrzaskać, niczego nie zrzucić. To jest oczywiście wszystko szklane. Mamy jeszcze małą miseczkę i średnią. Myślę, że widzicie różnicę. Ta średnia kosztuje 15 zł. No i ta najmniejsza będzie kosztowała, uwaga, dyszkę 10 zł. I jeszcze Wam pokażę szklaneczki. Tak samo w tej tonacji, tutaj limitowana edycja, dwie szklaneczki kosztują 35 zł. I tutaj nawet macie rozmiar 280 ml ma taka szklaneczka. No przypuszczam, że to do napojów będą. Zdjęłam sobie z góry też ten kubek. <laughs> Zobaczcie, jaki on ma wykończenie tutaj faliste. Kosztuje 20 zł, naprawdę jest ogromny ten kubek. I one są jeszcze w innych kolorach. Zobaczcie, ja wzięłam ten z brzegu ciemna zieleń, jeszcze jest jaśniejsza zieleń i szary. No mamy też jeszcze tak, mata do ćwiczeń. Kosztuje 35 zł, więc bardzo konkurencyjna cena do tej maty z Kardiobany, która była ostatnio. Mamy w kolorze czarnym, w kolorze zielonym i mamy jeszcze ręczniki. Ręczniki z nowym wzorem i zaraz sobie zobaczymy rozmiar 50 na 100 i kosztuje 20 zł. I sprawdzimy właśnie, czy to jest wszystko to samo, czy no nie, ten będzie większy i ten jest 70 na 140 i kosztuje 40 zł. Także jakby Wam brakowało ręczników, to biegnijcie do Pepco. I na koniec takie dwa ręczniki dla pieska 15 zł. Przepiękne z tą łapką szare. Dzięki za dzisiaj, buziaki, do jutra, pa.